Fajfer, piesek z mocną kością, szeroko rozstawiony przód i tył, szata dłuższa, czarny smolisty kolor, no oko malusieńkie, jak widać, stop ładnie zaznaczony, kątowany poprawnie, tył. Charakter ma bardzo taki odważny, samodzielny jest niezwykle. Przestrzeń nie ma dla niego żadnego znaczenia. Idzie od początku gdzie chce, bez żadnego stresu. No, mocna psychika tutaj będzie. Pies na pewno jest w typie pierwotnym. No, będzie bardzo użytkowy. No tak chyba tyle z grubsza.